Dzień dobry, witamy Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy dla Was,
Klawiatura. Klawiatura z SPC Gear GK530.
tak jest, klawiatura gamingowa, nie byle jaka. Jest to klawiatura bardzo, bardzo kompaktowa. Wydaje mi się, że to będzie numer jeden, jeśli chodzi o klawiatury w granicach do 200 zł. Otwieramy, zobaczymy co i jak. Jest instrukcja, ja zobaczę sobie tylko, cóż tutaj. Aha, jest sporo, jest sporo, jest sporo, bo tych trybów, które tutaj będzie, instrukcja, co ciekawe, słuchajcie, nie, sorry, już chciałem powiedzieć, że nie jest po polsku, chociaż i tutaj może też podpytam Was, czy wiecie, że SPC jest firmą polską? A tutaj nasz produkt, którym się dzisiaj zajmiemy, czyli właśnie ta malutka, malutka klawiatura. Ale nie dajcie się zwieść, ponieważ to, że ona jest mała, to nie znaczy, że do niczego się nie nadaje. Dobra, to weźmiemy, żeby nam nie przeszkadzało. Czyli zawartością opakowania jest tylko klawiatura. Nie ma nic więcej. Jest instrukcja, która nam się przyda. Dobra, Piotrek, powiedz mi tylko... No może inaczej. Co byś o nim powiedział?
W klawiaturze znajdują się...
Jest to klawiatura gamingowa i tutaj ma znaczenie, jakie przełączniki są zamontowane. Zaraz Wam pokażemy. Ja pokażę Wam jeszcze coś, bo tutaj z tyłu nie pokazaliśmy, że są to takie szczypeczki do wyciągania tych przełączników. Jak mi się uda to wyciągnąć. Kurde, czekajcie.
Czekaj.
Dobra. I jeszcze Wam tutaj od razu pokażę od spodu, a Piotrek powie, to tutaj może...
Są tak jakby tunele dla naszego kabla, czyli można go sobie ustawić jak nam wygodnie. Czyli na przykład tu mamy komputer, to wtedy przekładamy tu tędy kabel.
Tak jest. Czy na środku, czy z przodu, czy, przepraszam, z prawej, czy z lewej strony, damy sobie na razie na środku. Jeśli chodzi o stopki gumowane, jedna, druga, trzecia, czwarta, dosyć spore, w sensie, że one są szerokie. No i oczywiście klawiatura jest regulowana i na tych stopkach do podniesienia kąta również jest guma.
I w sumie nic więcej. No i tutaj jest właśnie ten slot jeszcze do wyciągania przełączników. Dobra, Piotrek, wyciągnij jakieś i... Samo wyciąganie banalnie proste.
W naszej klawiaturze znajdują się przełączniki
Kailh Blue, tak?
Kailh Blue, podejrzewam.
Czy...
Są one o wiele głośniejsze od brązowych, ponieważ wydają taki specyficzny dźwięk klikania, gdy klikniemy.
Mhm. To będzie...
Można je wybrać, czy właśnie będą niebieskie, czy
Ja tutaj dam mi.
brązowe. Przy samym zakupie klawiatury.
Zobaczcie też, że klikanie tymi przełącznikami bez keycapsów, bez tych klawiszy jeszcze.
Jest nawet znośny, tylko gdy założymy keycapy, to jest o wiele głośniejszy, bo tak jakby te przyciski pochłaniają ten dźwięk i go roznoszą.
No właśnie. Tak jest. Dobra, zakładamy to z powrotem. Przewód, kolejna bardzo ważna rzecz, czyli mamy tutaj przewód w oplocie o długości, ja sobie tylko spojrzę, 1,80 m. Przewód w oplocie, tak jak widzicie, macie ten oplot z materiału i
O dziwo, przy takiej cenie do klawiatury rzadko się spotyka zatyczki do wejścia.
no, to tutaj pokaż niżej. Tak wygląda zatyczka. Wyciągamy. Jest pozłacana, słuchajcie, wtyczka. <laughs> Ale fajnie, że to dodano. Jest tutaj jeszcze tak zwany filtr, czy dławik na przewodzie. Jest jeszcze do zapięcia tego, kiedy będziemy tą klawiaturę przenosić, no bo skoro jest to klawiatura gamingowa dosyć niewielkich rozmiarów, no to prawdopodobnie będziemy ją gdzieś przenosić, albo też kiedy chcemy po prostu to spiąć, żeby nam się nie walało po biurku. Kolejna rzecz, która mnie osobiście od razu urzekła, powiedzmy, w tej klawiaturze, to jest, słuchajcie, waga tej klawiatury. Kiedy ją weźmiemy do ręki, to według mnie od razu się to rzuca w oczy, że ta klawiatura jest po prostu ciężka. Patrzymy na rozmiar i wydaje się, że no kurczę, takie małe coś, nie? Ale przez tą wagę praktycznie, słuchajcie, kiedy zaczniemy na niej pracować czy grać, Absolutnie nie będzie efektu, że nam to odfruwa, że przesuwamy to jedną ręką.
Jest to spowodowane przez właśnie metalową obudowę.
Czy metalową to pokrywa, nie? Tą główną płytę pod klawiszami.
No.
No więc dodano kawał metalu.
Dla niektórych jest problem, ponieważ klawiatura jest gamingowa i właśnie dlatego jest wysoko profilowana. To dla niektórych, którzy po prostu kupili, bo fajnie wyglądała, to jest za wysoka i brakuje podstawki pod nadgarstki. Pisać jest trudno, ponieważ nie ma gdzie oprzeć po prostu nadgarstków.
Tak, zobaczcie, że pisanie w ten sposób, gdzie mamy nadgarstek położony, tutaj będzie teraz widać, nadgarstek mam położony na stole i mam totalnie nienaturalnie, wiadomo, że ja teraz stoję, nie? Ale jak miałbym rękę, powiedzmy tak, nadgarstek jest oparty o biurko, a cała ręka idzie do góry, żeby pisać. Totalnie nie w tą stronę, więc dla osób, które chciałyby na tej klawiaturze pisać, będą spędzać więcej czasu. Ja proponuję naprawdę, weźmy sobie, nie wiem, tutaj nawet jakiś kawałek pianki od tej klawiatury. Zobaczymy, czy to się spisze, słuchajcie. Chodzi mi o to, żeby podnieść o parę centymetrów tandeta, nie? Ale chcę wam tylko pokazać różnicę, że w ten sposób podnosimy dokładnie o tyle, ile powinno się, dosłownie jakieś 2 centymetry i w ten sposób mamy już totalnie inną ergonomię. Nasz nadgarstek nie będzie tak cierpiał.
Zamiast tej pianki można podłożyć na przykład książkę albo jakąś, nie wiem.
Coś znajdziecie. Dobra, podłączamy to w takim razie do komputera. Ja tutaj mam mały laptopik i zaraz sobie zobaczymy, jak to świeci. Klawiatura podłączona. Ja tutaj troszeczkę zmniejszę ilość oświetlenia, żebyście lepiej widzieli sam efekt podświetlania, bo to będzie pewnie lepiej widoczne za chwilę. Efektów podświetlania jest naprawdę sporo. Ja tylko spojrzę sobie też znowu na kartkę. Mamy 18 predefiniowanych trybów oświetlenia. Wszystko jest tutaj pod tym klawiszem S. Tak? Dobrze mówię?
No tak.
Tak jest, czyli kombinacja S i klawisz.
S i jakieś klawisze. W sensie, no na przykład
Dobrze, dobrze, no. Pokazuj kolejne. Może nawet troszeczkę damy tak, jak będziesz widział, czy nie? Dobra, no okej, wciskaj.
Na przykład takie, no jakby choinka na przykład.
Tak, tutaj no totalnie świątecznie.
Albo
Pełne RGB.
takie coś
Tak, bo tutaj znowu wchodzimy w tryby te takie spersonalizowane. Jest tutaj 5 trybów już przygotowanych. To jest jeden. No i wtedy mamy podświetlone już tutaj te.
specjalnie pod gry, na przykład.
Tak jest.
No,
Cała reszta klawiatury przecież jest i tak już nieużywana wtedy przez nas. Dobra, tu jest koniec. I teraz wchodzimy w to, co było. Czyli na przykład mamy teraz przewijanie kolorów i teraz znowu S plus, pokaż tutaj jeszcze, Piotrek. Możemy to sobie, teraz już jest, że jest najszybciej.
o, tu można zmieniać jeszcze strony tego, czy jakoś
Tak, czyli przewijanie koloru w lewo lub przewijanie koloru w prawo.
tu gdzieś było. No to teraz jak weźmiemy to i to, to może się zmienić nam strona, tak jakby
Tak, czy w lewo, czy w prawo. Również możemy podkręcać jasność tego podświetlania. Możemy to przyciemnić, teraz jest wyłączone całkiem. I możemy również przyspieszać ten efekt i opóźniać. Również oczywiście, skoro to jest klawiatura gamingowa, możemy wyłączyć klawisz Windows, czy zamienić sobie tutaj miejscami te strzałki AWSD. Producent tutaj podaje, że żywotność tych przełączników Kailh, Brown lub Blue jest w granicach 50 milionów kliknięć. Jesteście w stanie tyle podziałać na waszych klawiaturach? Czy coś jeszcze, Piotrek, byś dodał?
oświetlenie w klawiaturze jest to RGB.
No, tak jest. Czyli RGB macie red, green, blue. Mieszając te trzy diody, jesteście w stanie uzyskać pełną paletę kolorów.
Według właściciela klawiatury nie jest, ponieważ on jeszcze nie pisze tak dużo na klawiaturze, tylko używa ją do grania, to według niego nie jest to taki problem z tymi nadgarstkami.
Mhm.
Teraz do tego wrócę, ale nie jest to taki problem. Też tak sądzę, ponieważ ja jeszcze też za dużo nie piszę, ale to raczej nie jest problem.
Czyli nie jest problem.
W sensie, no dla tych, którzy piszą więcej na klawiaturze, to może być, rzeczywiście może być problem, ale raczej do graczy nie będzie problem.
No ale tak, no albo ktoś kupuje gamingową klawiaturę do grania, raczej nie będzie na tym pisał, wtedy kupujemy raczej klawisze o niższym kliku. Jeszcze coś powiem. Przypomniało mi się. Od F11, przepraszam, od F1 tutaj mamy do F12 klawisze funkcyjne. Również tutaj mamy predefiniowane klawisze.
działające na komputerze, czyli wciskam S plus F1, który wywołuje mi na przykład, nie wiem, to jest co?
Też nie wiem.
Dobra, jakiś F2 to jest przeglądarka. Aha, to jest mój komputer. Czyli ta klawiatura nada się właśnie też, żeby pomóc Wam w pracy, no bo tych predefiniowanych klawiszy jest tu całkiem sporo, więc to po prostu pomaga. Kończymy.
Tak.
Nie, żeby tutaj nie za dużo Wam opowiadać. Pozdrawiamy właściciela klawiatury. Mam nadzieję, że obejrzy ten film. Dziękujemy za użyczenie. I kończymy, nie? Zdradzimy, że mamy jeszcze ze dwie, trzy klawiatury inne, gamingowe, typowe, więc do tego tematu jeszcze wrócimy.
Dziękuję za oglądanie.
Dziękujemy serdecznie.
Cześć.
Do zobaczenia.